Masz mieszkanie i chcesz je wynająć? Nie trać czasu i pieniędzy na drogie portale. Pokażę Ci, jak za darmo wystawić ogłoszenie na LiveinGreenpoint.com. Wchodzimy na stronę LiveinGreenpoint.com. Tu znajdziesz prosty sposób, żeby ogłosić swoje mieszkanie. W menu widzisz dzielnicę, w której możesz się ogłosić. Greenpoint, Williamsburg, Ridgewood czy inne polskie okolice Nowego Jorku. Kliknij w post, a otworzy się formularz do wypełnienia. Tutaj podajesz podstawowe informacje o mieszkaniu, lokalizację, opis i warunki najmu. Dodajesz też swój telefon i adres e-mail, żeby najemcy mogli się z Tobą skontaktować. Kolejny krok, dodaj zdjęcia mieszkania. To bardzo ważne, bo dobre zdjęcia przyciągają najlepszych lokatorów. Na końcu kliknij SEND i gotowe. Twoje ogłoszenie jest już widoczne, a jeśli będziesz mieć jakikolwiek problem z dodawaniem, znajdziesz instrukcję w linku, kiedy otworzysz formularz. To naprawdę proste i całkowicie darmowe. Wejdź już dziś na LiveinGreenpoint.com i dodaj swoje ogłoszenie. I pamiętaj, zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych porad i wsparcia dla właścicieli domów w Nowym Jorku.